Witajcie w kolejnym odcinku serii Kulisy Uniwersum. Dzisiaj przybliżę Wam narzędzie WrestlePLUS, z którego korzystam bardzo często podczas nagrywania Universe. Mid-Match Edit to jest właśnie to miejsce, gdzie mogę edytować właściwie wszystkim. Pokażę Wam to na przykładzie. Walka Aiden English kontra Curt Hawkins. Englishowi właśnie odjąłem pół zdrowia i teraz widzicie, że ten pasek się zmniejszył. Mogę też dodać finishery, na przykład Hawkinsowi. Tutaj mogę tylko jeden, bo akurat taki ma limit. No i już widać, że jest finisher razy jeden. Kontry. Kontry mogę wyłączyć Englishowi, już nie ma kontr żadnych z jego strony. I jeszcze tutaj wyłączę sobie kontrolery i zobaczmy, Hawkins może wykonać finisher. No, nie poszło to od razu, ale zamiar jest jasny. Te ptaszki oznaczają blokowanie, więc jeżeli te ptaszki będą włączone, to bez względu na jakieś wykonanie ataku, to pasek zdrowia, czy to, co tam zablokowaliśmy, będzie nienaruszone. A jeżeli ptaszek będzie wyłączony, no to wtedy to zdrowie może się zmniejszyć. Na przykład Englishowi po tej właśnie akcji się nieco jeszcze zmniejszyło. Są jeszcze oddzielne paski zdrowia dla rąk, głowy, tułowia i nóg. Tam też trzeba na to uwagę zwracać. Ale jak widzieliśmy, Hawkins wykonał swój finisher, wykorzystał go, nie był on zablokowany, więc ten licznik mu się zmniejszył. Mogę też wszystko wymaksować i też wszystko zmniejszyć na 0. Także to było tyle. Dość szybko to wyjaśniłem. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.